Siemano ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w pierwszym odcinku nowej, niestety nowej serii. Drogi do skilla nie będzie, prosty powód, nie jestem w stanie znaleźć przeciwników ani w srebrnym, ani w brązowym pucharze. Sprzedałem, założyłem nowy klub, nowa seria. Seria się nazywa Ligi do Perfekcji, tak się nazywa skład. E, przedstawię wam teraz na szybko ten skład. Benaglio w bramce, w obronie Abraham, Toprak, Jansen, Rafinha. Na defensywnych pomocnikach mamy Jonesa oraz Rolfesa. Ofensywny pomocnik to Julian Draxler. Na prawej pomocy Müller, niestety nie ten Müller, ale to dopiero później. Na lewej Perisic oraz na ataku Son. Seria będzie polegała na tym, mamy cały skład złotych, nieświecących się graczy i będziemy szli w górę. Na każdą pozycję będziemy dążyć do najlepszego możliwego zawodnika w danej lidze. Mm, czyli wiecie, Robben, Lewandowski e, i tak dalej, no wiecie, Piszczek, znaczy Lahm, Alaba, Neuer i tak dalej. Przechodząc jakby przez wszystkie etapy, po kolei, przez wyżej ocenianych zawodników, aż do następnego, następnego, następnego. Ehm, no jedyny przypadek inny to Ivan Perisic, bo na jego pozycję tylko Reus jest lepszy, a następnie Ribery, więc będziemy musieli przejść od razu do Reusa. E, natomiast tak, w jaki sposób zdobywamy zawodników? E, Za każdy wygrany mecz otrzymuję, y, mogę podnieść zawodnika o jeden, a jeżeli chcę kup-, kupić zawodnika ostatecznego, czyli wiecie, tych zawodników typu właśnie Neuer, Lahm, Alaba, y, nie wiem, Robben, Lewandowski, y, muszę wygrać trzy mecze pod rząd lub wygrać jakiś turniej lub ligę i dopiero wtedy mogę kupić zawodnika. W tym odcinku nie kupię jeszcze zawodnika żadnego. Poproszę was na końcu, żebyście mi powiedzieli, jakich, jakich zawodników mam ulepszyć. A, i jeżeli przegram mecz, to muszę cofnąć moje ostatnie ulepszenie, czyli cofnąć zawodnika jakby, yy, znaczy cofnąć do tyłu, no wiecie, obniżyć jakby yy, do poprzedniego, jaki, jaki był na danej pozycji, więc yy, miejmy nadzieję, że, że się wyrobię yy, ze zdobyciem najlepszego składu Bundesligi, a następnie możliwe, że jeszcze przed dojściem do pierwszej ligi zacznę robić na przykład Premier League albo Ligę Hiszpańską i wtedy będziemy mieli dwa takie mega epickie składy na sam koniec i za ich pomocą wygramy pierwszą ligę. Taki jest mniej więcej plan. E, szukamy przeciwnika strasznie długo, strasznie długo naprawdę, mm, pomimo faktu, że, że to jednak jest liga, ale ostatecznie znalazłem. E, przypadek zachciał, że mam stroje Hibernian te same co ma P L K Damian. Tak, wiem, że on ma te same stroje, ale mi się strasznie spodobały, więc je sobie kupiłem. Koleś miał trzech ofensywnych pomocników na środku pomocy, więc no troszeczkę, troszeczkę mu to nie działało zbyt dobrze. No i Rafinha wrzuca.
Ivan Perisic jest chyba jednym z najlepiej główkujących skrzydłowych. Zdobywa bramkę na jeden do zera z główki. Metr osiemdziesiąt siedem wzrostu, to jest zdecydowanie jest wyższy od mojego napastnika nawet w tym momencie, więc jest siła. W ogóle Perisic to jest kozak, cały czas cieszę się, że go mam. Tu widzicie, wykonuje świetne podanie do Sona, Son przyjmuje na klatę i schodzi do środka, oddaje strzał dwa do zera. Mm, przepraszam, jeżeli będziecie wyczuwać, że mówię w inny sposób odrobinkę. Mam aktualnie aparat na zęby, będę go mieć jeszcze rok, więc musicie się, znaczy nie wiem, czy musicie się przyzwyczaić, to ja się muszę przyzwyczaić, bo wiecie, dopiero drugi dzień, więc ciężko mi jest, natomiast spokojnie myślę, że to się polepszy. Julian Draxler na trzy do zera i w tym momencie przeciwnik wyszedł. Bistew Sino niestety nie wytrzymał presji związanej z, z potrzebą odrabiania wyniku. sześćdziesiąt procent posiadania piłki, aż miałem proste trzy punkty do kieszeni i mamy już e, mamy, mamy pierwszy punkt na ulepszenie. Teraz przechodzimy do drugiego meczu. Mm, Koleś ma klasyczne stroje P S G, herb P S G. Ja tam drugie stroje muszę zmienić, bo takie mam trochę biedne te białe. No i niestety silny skład B P L. Naprawdę dobre ludzie mają skład w dziesiątej lidze. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc. Tutaj widzicie podanie Son do Draxlera. Draxler odgrywa do Sona. E, Son. Finezyjny strzał pod pachą bramkarza. W ogóle trzech moich graczy z ataku ma pięć gwiazdek słabszej nogi. To jest właśnie Son, Draxler oraz Perisic, więc jest siła. Son! Przewrotka! Znaczy to nożycze, nożyce w sumie były. I niestety przeciwnik nawet nie dał zobaczyć powtórki, chyba nie wiem, wyrzucił monitor przez okno albo coś w ten deseń i wyszedł monitor, komputer. I wyszedł z meczu. Kolejne trzy punkty. Tym razem znowu weźmiemy zielone stroje i jedziemy. Znowu sto procent zgrania. Naprawdę się spodziewałem, że będę trafiał na jakieś brązowe składy mające dwadzieścia zgrania. A tu proszę, dajemy radę i tak. Jones do Rafinhi, Rafinha znowu w ataku, podaje do Müllera i Müller. Mega ładna animacja woleja, mega ładny w ogóle wolej ze strony Müllera i jeden do zera. Tutaj Perisic, Perisic finezyjnym strzałem. Co to w ogóle było? Widzieliście? Widzieliście? Muszę wam powiedzieć, że Perisiciem bardzo mi się przyjemnie grało i gra mi się do tej pory, więc, yy, więc w sumie się cieszę, że nie będę musiał go zbyt długo, znaczy będę musiał go troszkę czasu podtrzymać, bo zbyt dużo opcji nie ma. Widzicie, Poli, bardzo ładny strzał z daleka, zza pola karnego, czterdziesta ósma minuta i czyżby zbierało się na powrót? Nie, ha! Znowu nasza akcja. Jones do Draxlera, Draxler do, Draxler do Sona, Son do Müllera, Müller do Rafinhi, Rafinha sztuczka, Son, Son górna piłka do Müllera i Müller zdobywa bramkę. Chciałem wam pokazać całą akcję, bo bardzo ładne, bardzo ładna sekwencja podań mi wyszła, więc stwierdziłem, że wam pokażę. Tu widzicie Draxler rzut wolny, mm, nie, Perisic rzut wolny, Perisic, aj shit, słupek. No niestety z tego nic nie wyszło. Ale teraz Draxler do Sona, Son, jego, jego bramkarz zaczął wychodzić niepotrzebnie i Son bardzo proście na pustą bramkę, bardzo prosto na pustą bramkę zdobywa bramkę, E, tak, no pustą bramkę strzela gola, cztery do jednego i takim wynikiem również zakończyło się to spotkanie i kolejne trzy punkty. Także w sześć minut zdobyłem dziewięć punktów, to jest więcej niż, niż punkt na minutę. Ho! E, także sorki za taki krótszy odcinek dzisiaj, sześć minut. Natomiast jeżeli chcecie, jeżeli wam się podobał ten odcinek, to dajcie łapkę w górę. Zobaczymy, pomyślę, czy nie zrobić dłuższego odcinka następnego. I piszcie trzech zawodników, jakich mi proponujecie, żebym kupił. Dzięki wam wielkie za oglądanie, do zobaczenia i hej!